Dzień dobry. Prosto z Sarajewa nadajemy na żywo reportaż z panem o imieniu Święty, a nazwisku Mikołaj. Pierwsze pytanie. Co, pa, co się stało, że z Laponii trafił pan tutaj?
Wie pan co, dostałem specjalne wezwanie, ponieważ dzieci w Sarajewie były bardzo niegrzeczne i rozpętały wojnę domową. Musiałem jakoś zareagować, no widzi pan, kupiłem sobie nawet broń od Niemców, zajebiste G trzydzieści sześć. No po prostu, no i zamiatamy tutaj.
A dlaczego pan akurat tak na niemiecki? Tam są protestanci, tam chyba nie za bardzo wierzą w świętego Mikołaja, w tą, panią, w tą pana świętość.
Proszę pana, ja wiem, że oni są w głębi serca bardzo dobrzy i po prostu sami mi zaoferowali po prostu wypróbowanie nowego prototypu G trzydzieści sześć. No to mówię, skuszę się i, no, i wziąłem.
A jak pan skomentuje niemiecką akcję tego ostatecznego rozwiązania kwestii żydowskiej?
Jak skomentuję? No proszę pana, no to jest bardzo, bardzo burzliwa kwestia i nie będę się wypowiadał na ten temat.
Ja wiem, no po prostu musi być jakiś motyw, nie? Proszę pana, nie?
Oczywiście.
No. Tutaj właśnie wracają wojacy, czeczeńscy wojownicy.
Wojownicy o wolność.
Tak. Bardzo różne umundurowanie, ich po prostu nie stać na jedną lipkę, każdy musi sobie kupić osobno. Pogrom wojny jest naprawdę, to, to jest coś strasznego. Nawet święty Mikołaj walczy o to, żebyście wy byli dobrzy.
Dokładnie. Z Sarajewa mówi do Państwa święty Mikołaj.
I Tomasz Spartan. Dziękuję.